Dlaczego tak jest, że trudno jest nam przebaczyć sobie? Z różnych rzeczy to może wynikać. Za to bardzo często się spotykam z tym, że my w ogóle nie potrafimy, albo jest nam bardzo trudno popatrzeć na siebie z życzliwością.
Że bardzo dużo w Kościele mówimy o tym, że przebaczajmy sobie i tak dalej, wszystkim na zewnątrz, na zewnątrz albo przyjmujmy, ale przecież my jesteśmy w stanie zawieść siebie.
To jest w ogóle bardzo często tak, że wszyscy już nam zdążyli po drodze przebaczyć, a my sobie jeszcze nie. I cały czas to dźwigamy i niesiemy. Czy jesteśmy dla siebie na tyle ważni, żeby o siebie bardziej zadbać i poczuć i dać sobie w ogóle tą ulgę płynącą z tego, że ja sobie wybaczę, że już nie będę tej krzywdy pielęgnować albo nie będę robić rzeczy, które mnie jakoś drenują od środka. Nie jest powiedziane, ile razy masz zadośćuczyniać i w jaki sposób, żeby to już było enough. Ja ciągle mogę czuć się lepsza, bo to ty popełniłeś, zrobiłeś coś tak strasznego i jakby w ogóle nie widzę tego, że ja robię tobie coś strasznego, wypominając ci to ciągle.